Plemiona to komputerowa gra przeglądarkowa czasu rzeczywistego z akcją osadzoną w średniowieczu, z angielskiego Tribal Wars. Na początku gracz dostaje małą, słabą wioskę, którą ma następnie doprowadzić do sławy i chwały. W grze możemy rozbudowywać budynki, wznosić nowe, szkolić wojsko oraz łączyć się w sojusze z innymi graczami. Na początku, czyli w 2003 roku, jak gra powstała, nie była ona jakoś bardzo skomplikowana ani nie miała zbyt wielu funkcji. Można było się po prostu rąbać. Na chwilę obecną mamy w grze dostępnych wiele, wiele dodatkowych opcji. Choćby kontrolowanie rycerza i sprawdzanie w jego zbrojowni, jakie znalazł on przedmioty, czy przypisywania flag do poszczególnych wiosek, które mogą dawać różnorakie bonusy, na przykład prędkość wydobywania surowców, czy zmniejszenie kosztu monet, etc., etc. Na dobrą sprawę można powiedzieć, że gry przeglądarkowe zawdzięczają swoją sławę właśnie plemionom. No może jeszcze OGame'owi. Ten odcinek, prawdę mówiąc, był robiony zupełnie spontanicznie, więc to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!